Modlitwa Dawida, Psalm 86. Nakłoń, Panie, Twego ucha i wysłuchaj mnie, bo nędzarz i biedak jestem. Uchroń duszę moją, bo miłujący jestem. Ty, któryś jest mój Bóg, wybaw Twego sługę ufającego Tobie. Zmiłuj się nade mną, Panie, bo do Ciebie wołam cały dzień. Rozwesel duszę sługi Twego, bo do Ciebie, Panie, duszę moją podnoszę. Bo Ty, Panie, dobry jesteś i pobłażliwy i wielce łaskawy dla wszystkich, którzy Ciebie wzywają. Słuchaj, Panie, modlitwy mojej i bacz na głos mojej skargi. W dzień mego utrapienia wołam do Ciebie, bo Ty mnie wysłuchasz. Nie ma między bogami nikogo jak Ty, Panie, nie ma dzieł jak Twoje. Wszystkie narody, któreś stworzył, przyjdą i pokłonią się przed obliczem Twoim, Panie, i wysławiać będą Twoje imię, albowiem wielki jesteś i cuda działasz, i Bogiem Ty jesteś jedynie. Wskaż mi, Panie, drogę Twoją, abym chodził w Twojej prawdzie. Utrzymaj serce moje w bojaźni Twego imienia. Wielbić będę Ciebie, Panie Boże mój, ze wszystkiego serca mego i wysławiać Twoje imię na wieki, bo Twoje miłosierdzie wielkie nade mną i duszę moją wyrwałeś z głębokiej otchłani. Boże, ludzie hardzi powstali przeciwko mnie i zgraja gwałtowników czyha na moje życie, nie myślą o Tobie. A Ty, Panie, jesteś Bóg litościwy i łaskawy, nieskory do gniewu, pełen miłosierdzia i prawdy. Wejrzyj na mnie i użal się nade mną. Użycz mocy Twojej słudze Twemu i zbaw syna Twojej służebnicy. Daj mi znak dobroci Twojej, aby zobaczyli mający mnie w nienawiści i byli zawstydzeni, dlatego że Ty, Panie, poratowałeś i pocieszyłeś mnie.